Zaraz się zacznie.
Prawdziwe sprawy sądowe.
To pogwałcenie moich praw. Nie jestem przestępcą. Nie patrzcie na mnie.
Spójrz na nas.
Nieopanowane emocje.
Nie.
Jestem potworem.
Wszystko uchwycone na filmie.
Nie dotykaj mnie. Obyś zgnił w piekle. Zostawcie mnie.
Najbardziej szokujące przypadki sądowe. Premiera w niedzielę od 22 na Crime and Investigation.
Przejechałem tysiące kilometrów, rozmawiałem z setkami ludzi, zadawałem pytania, prosiłem o pomoc. Przez blisko 30 lat opowiadałem o zbrodniach. Te sprawy to właściwie całe moje życie. Często odbierały mi sen, nie pozwoliły spokojnie myśleć. Dzisiaj chcę wrócić do tych, które nie znalazły swego finału. Jest zbrodnia, nie ma sprawcy. Jest taka nauka zwana wiktymologią, która mówi o tym, że ofiara może sprowokować przestępcę do dokonania na przykład zbrodni. Ale czy zbieranie grzybów może być taką sytuacją?
Wydaje się, że najbardziej wiodącym motywem tego zabójstwa był motyw seksualny.
Kobieta na pewno się broniła w jakiś sposób.
Moja mama nie żyje. Mówię, to jest niemożliwe.
Pojechaliśmy do lasu, w to miejsce, no już było widać tam jej rower, że leżała.
Pierwszy moment chcieliśmy właśnie do niej podbiec, dotknąć jej.
Bym się chciał jeszcze za życia dowiedzieć, nie? Kto to zrobił? Nie?
Grzybobranie, można by rzec, że w Polsce jest właściwie narodowym zajęciem. Okazuje się jednak, że zdarzają się niekiedy takie sytuacje, że to przyjemne zajęcie może zmienić się w tragedię.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Po ile te grzybki?
A ile pan potrzebuje?
No ja tylko do jajecznicy.
No to może w tym słoiku.
No dobrze, okej.
Może być? Proszę.
Nie mogła się doczekać tego lata, kiedy pójdzie na grzyby, na jagody.
Lubiła właśnie chodzić do lasu, grzyby zbierać, jagody, jeździć na rowerze.
Mieliśmy swoje miejsca w lesie, jeździliśmy do babci na rowerach. Też lubiłam chodzić i właśnie zbierać z mamą zawsze grzyby.
Ja poznałem żonę na zabawie i po zakończonej zabawie ja się umówiłem z nią na następną niedzielę i potem na następny i tak dalej i aż doszło do ślubu.
Najpierw jest Anita, moja siostra najstarsza, później druga siostra Kasia, brat Michał, potem jestem ja, Rafał i Natalia najmłodsza.
Zawsze byli uśmiechnięci i szczęśliwi ze sobą.
Tata i mama byli dla mnie wzorem.
Dla mnie to była najlepsza osoba na świecie.
Pani Ula była ze swoim mężem 28 lat. Poznali się w Stężycy na strażackiej zabawie. Mieli szóstkę dzieci. Nigdy nie mieli żadnych problemów. No może poza jednym, finansowym. Chcieli poczynić pewne inwestycje do domu, kupić pralkę, nową lodówkę.
No sama nie wiem, którą.
Jeśli mogę państwu doradzić, doradzałbym tą.
To bierzmy tę.
To był zwykły poranek. Pani Urszula bardzo wcześnie wstała, zdążyła jeszcze pójść do piekarni, kupić pieczywo dla rodziny, przygotować śniadanie i poszła na grzyby.
No kto jeszcze nie ma herbaty?
No ja nie.
Tak, proszę.
Mamo, tata dzisiaj tak zostaje w domu, mogę wziąć jego auto, bo spóźnię się do pracy?
Tato śpi i proszę, nie budźcie go, bo on jest bardzo zmęczony, niech dzisiaj sobie pośpi. A jak wstanie, to go zapytaj, sam ci da odpowiedź.
Mamo, będę mógł dzisiaj pójść z tobą na grzyby.
Dzień przedtem, wieczorem, my tu wszyscy byli w domu, zanim szli spać, my jeszcze rozmawiali, ja miałem następny dzień wolny, tu wtedy budowałem sobie tam garaż i mówię, jutro to będę robił sobie tam okna przy garażu, nie? A ona mówi, to ona pójdzie rano na grzyby.
Mama była w lesie, miała o 8 przyjechać tutaj.
Mieliśmy jechać do Kościerzyny, bo najmłodsza siostra Natalia miała wycieczkę i chcieliśmy kupić śpiwór. Mieliśmy właśnie z mamą jechać, ale mama rano szła właśnie do lasu na te grzyby.
O, coś się stało?
Nie, nic. Drobna sprawa.
<laughs> No to do widzenia.
Do widzenia.
I kilkadziesiąt minut później przypadkowo przejeżdżający kierowca tira, który zatrzymał się w lesie bodajże 18 metrów od szosy, zauważył leżące zwłoki kobiety. To była pani Urszula.
Halo? Halo, policja?
Gdzieś 12:01 przyjechała tu do mnie policja, nie? I się pyta, czy żona w domu, czy nie. Ja mówię, ja nie wiem, zawołałem tutaj dzieci, powinna być, że rano poszła na grzyby, czy mama jest w domu, się pytam dzieci, nie? Tu, a dzieci byli też, każdy tam swoje sprawy, tam jedni byli w Kościerzynie, przyjechali akurat w tym samym momencie i się poszedł do góry, zobaczył mnie, mamy nie ma, nie? Początkowo nie chcieli mi nic mówić, nie? I pytali mnie najpierw, jak ja się czuję, tego, żeby się tu usiadł spokojnie, tego, nie? I ja się usiadłem i mówię, żeby powiedzieli, nie, że nie, jeżeli coś się stało, czy wypadek, to niech mówią, nie, to mi powiedzieli, nie?
Wtedy pojechaliśmy do lasu, w to miejsce. No już było widać tam jej rower, że leżała.
No to o której to było?
Panie komisarzu, było gdzieś przed 8:00. Jechałem samochodem, świecę mi zarzuciło, usuwałem usterkę, pani jechała na rowerze.
Dobrze, dziękuję. Mamy pana dane, to się odezwiemy. Kto to tam tak za tą taśmą?
To jest mąż ofiary i jedno z jej dzieci.
Ja myślałem, że zawału dostanę, nie? Że usiadłem sobie na ziemię, jeszcze ten policjant mówi, chyba będziemy mieli drugi zgon, nie? Ale tak, no.
Wtedy poszłam do koleżanki. A ona mi mówi, że moja mama nie żyje. Ja mówię, to jest niemożliwe, bo nasza wioska jest mała, co prawda, i plotki szybko się roznoszą. Mówili, że właśnie w sklepie mówili, że taka pani w pomarańczowej bluzie nie żyje. Ja mówię, to jest niemożliwe, przecież mama zawsze miała czerwoną bluzę. Poszłam do domu, przyszedł wtedy tata z siostrą i potwierdzili. I dalej już nie pamiętam, co się wydarzyło. Później byłam jeszcze przez tydzień <laughs> nie mogę.
Pani Urszula została uduszona. Nie było żadnych śladów gwałtu, nie było też śladów obrony. Musiała być przez sprawcę zaskoczona.
Nie! Nie, błagam cię! Nie, ja mam szóstkę Dzieci, proszę cię, nie!
Było pewne zielone światełko w tej sprawie jakiś czas po zbrodni, dlatego że natrafiono na osobnika zoofila działającego w tamtej okolicy. Była to starsza osoba, my w naszej inscenizacji pokazujemy w miarę młodego człowieka, żeby nie było tam pełnej w tym czasie identyfikacji.
Co malutka, co malutka, stęskniłaś się za mną. Tak, już ci dałem jedzonko, już się najadłaś, tak.
Dzień dobry, policja.
Dzień dobry. A o co chodzi?
Chcielibyśmy z panem porozmawiać.
Wynocha mi stąd!
Co to ci łeb rozwalę?
Nie no, spokojnie. Już odkładam, już odkładam.
Ta osoba została zatrzymana, jednak nie znaleziono dowodów w związku z tą zbrodnią. Nawet mężczyzna miał na ten czas dobre alibi.
Zaraz się zacznie.
Prawdziwe sprawy sądowe.
To pogwałcenie moich praw. Nie jestem przestępcą. Nie patrzcie na mnie.
Spójrz na nas.
Nieopanowane emocje.
Nie.
Jestem potworem.
Wszystko uchwycone na filmie.
Nie dotykaj mnie. Obyś zgnił w piekle. Zostawcie mnie.
Najbardziej szokujące przypadki sądowe. Premiera w niedzielę od 22 na Crime and Investigation.
Jechaliśmy do lasu, w to miejsce, no już było widać tam jej rower, że leżała.
Zauważył leżące zwłoki kobiety. To była pani Urszula.
Przyszedł wtedy tata z siostrą i potwierdzili. I dalej już nie pamiętam, co się wydarzyło.
Sobota rano o 8:25 dyżurny odebrał telefon od przypadkowego kierowcy, który przejeżdżał trasą Stężyca-Gołubie, że zauważył w lesie nieopodal drogi ciało kobiety. Na miejsce natychmiast pojechali policjanci z miejscowego posterunku, potwierdzili to zgłoszenie i zabezpieczyli miejsce zdarzenia do czasu przyjazdu grupy operacyjno-dochodzeniowej wraz z prokuratorem oraz lekarzem biegłym.
Na miejscu zastaliśmy zwłoki kobiety. Pani była obnażona w dolnej części, odzież ta dolna, która była z niej zdjęta, leżała obok. Pani miała na szyi pasek od torby, którym została, jak później wyszło w trakcie sekcji, uduszona.
Jak ustalono, przyczyną zgonu kobiety było uduszenie gwałtowne na skutek zadzierzgnięcia, czyli nastąpił ucisk na narządy szyi przy użyciu narzędzia. Tym narzędziem tutaj, tą pętlą był uchwyt ramienia torebki, który został zaciśnięty na szyi denatki siłą ręki ludzkiej.
Przesłuchiwano świadków, miejscowi policjanci rozpytywali osoby, które mogłyby cokolwiek wnieść do sprawy, które widziały panią, które mogłyby widzieć potencjalnych sprawców bądź osoby, które mogły się kręcić w tym rejonie.
Zabezpieczono także włosy. Udało się ustalić, że dwa z włosów pochodzą od mężczyzny oraz udało się ustalić, że ślad biologiczny zabezpieczony na uchwycie torebki również zawiera DNA typu męskiego.
Została pewnie zaatakowana przez kogoś i próbowała się bronić. Z uwagi na bliskość drogi najprawdopodobniej ten sprawca po zaistnieniu czynu dosyć szybko zbiegł, oddalił się z miejsca. W toku oględzin zwłok na miejscu, jak i późniejszej sekcji nie ujawniono śladów świadczących o tym, żeby doszło do gwałtu.
Nie mogę w 100% tak powiedzieć, że nie doszło do zgwałcenia, natomiast mogę powiedzieć, że nie ujawniono śladów nasienia.
Dwa portrety pamięciowe mężczyzny zostały sporządzone na podstawie zeznań świadków. Były to osoby, które były widziane w pobliżu miejsca zdarzenia. Czy to byli sprawcy? Możliwe, że to byli sprawcy. Tych osób jakby nie dało się później wytypować i zweryfikować ich pobytu na miejscu.
Były dwa portrety pamięciowe. Jeden mężczyzny w wieku około lat 50, wysokiego, poruszającego się rowerem. Pojawił się także wątek mężczyzny młodszego, lat 30, wysokiego, wzrost około 180 cm, który również poruszał się na rowerze typu góral.
Portret pamięciowy ma bardzo długą historię. Pierwsze wizerunki publikowane były już na pierwszych listach gończych, czy to na Dzikim Zachodzie, czy też i na Starym Kontynencie, na wyspach.
Praca nad tworzeniem portretu pamięciowego jest bardzo trudna i bardzo złożona. Osób, które zajmują się tym w Polsce, jest niewiele. Można je policzyć właściwie na palcach może obu rąk. Praca ta przypomina bardziej przesłuchanie, czyli nie czynność samą kryminalistyczną, ale czynność procesową. Podczas całej tej czynności, która trwa około 2 godzin mniej więcej, świadek widzi dziesiątki rodzajów oczu, dziesiątki rodzajów twarzy, które musi dopasować. Jest to bardzo trudna i żmudna praca. Sam portret pamięciowy daje możliwość do ograniczenia kręgu osób podejrzanych, do wyeliminowania osób, które na pewno nie były widziane w tym momencie, w tym krytycznym czasie przez świadka, a przez co przyspieszenie pracy organów ścigania.
Konstruowanie profilu psychologicznego sprawcy przestępstwa polega na zebraniu wielu informacji, które w procesie takim dynamicznego kojarzenia, łączenia ich analizy pozwalają na sformułowanie jakichś wstępnych wniosków dotyczących tego sprawcy. Można to zobrazować w takiej formie, gdzie jednym z kluczowych elementów jest wiktymologia. Innym elementem niezbędnym są zeznania świadków. Także to, co tak naprawdę jest najważniejsze na tym pierwszym etapie śledztwa, to informacje z oględzin, a w dalszej kolejności informacje z sekcji zwłok. W sprawie zabójstwa pani Urszuli Bartelik, mieszkanki Stężycy, wydaje się, że najbardziej wiodącym motywem tego zabójstwa był motyw seksualny. Sprawców seksualnych dzielimy na takich bardziej zorganizowanych w swoim działaniu i tych o takim mniejszym stopniu organizacji działania. W tym przypadku prawdopodobnie mamy do czynienia ze sprawcą, który działał sytuacyjnie, spontanicznie i tak naprawdę sama ofiara jako osoba nie miała dla niego większego znaczenia. Najważniejsze było to, że była to kobieta, która była łatwo dostępna na tym konkretnym terenie, w którym dokonał on tego przestępstwa.
Sprawcy tacy zazwyczaj mieszkają w bliskiej odległości od miejsca dokonania przestępstwa. Jest to teren, który maksymalnie według badań naukowych przeprowadzanych przez psychologów śledczych obejmuje taki obszar do 15 km od miejsca zabójstwa. W przypadku tego zabójstwa nie mamy jednoznacznie jakby informacji na temat tego, czy na pani Urszuli dokonano zgwałcenia. Czasami sprawcy wystarczy samo zabójstwo do tego, aby rozładować napięcie seksualne i niekoniecznie musi dojść do zgwałcenia, choć bardzo możliwe, że często nie udaje się po prostu tego stwierdzić.
Każda zbrodnia wstrząsa i bulwersuje, ale ta jest właściwie nie do zrozumienia. Przecież to zupełnie przypadkowa zbrodnia. Tam zdarzyła się sytuacja dość niezwykła, ponieważ nasza załoga robiąca program tak przeżyła sprawę tej zbrodni w Stężycy, że postanowiła ufundować pralkę tej rodzinie, a właściwie ojcu i dzieciom zamordowanej pani Urszuli. Nie wiem, jak to uczynić, jak Państwu powiedzieć, bo w takiej tragedii niewiele my możemy pomóc, jaką Państwo przeżywają, ponieważ ta historia ma pewien związek jakby z pralką. Załoga naszego programu 997 postanowiła, że Państwu trochę może w życiu praktycznym ulżyć, bo został Pan ze sporą gromadką dzieci. Postanowiliśmy przekazać dzisiaj Państwu pralkę, która może wspomoże Was w szarym, codziennym życiu. Oczywiście ona niewiele, jak mówię, złagodzi tę tragedię.
To ja bym wolał lepiej, żeby ona żyła, bym tę pralkę nie chciał, nie?
Chociaż to upłynęło już tyle lat, ale to ja się jeszcze do tej pory z tym nie mogę pogodzić, nie?
Czy ta zbrodnia znajdzie kiedyś swój finał? Czy morderca nas dzisiaj oglądał? A może ty wiesz, kto nim jest?